Witam serdecznie, jesteśmy przy matce od pana Cegiełko. Będę próbował ustawić ją zimowo. Jeszcze troszkę w inny sposób. Zobaczcie. <laughs> Ja wiem, że te pszczoły, to one lubią coś pobudować jeszcze. Na tym cukrze teraz i w ogóle, więc mam tu porobiony płytek snozowych. Proszę bardzo, płytki snozowe. Elegancko porobione. Prawda? Wersja snoza. To pójdzie na dół. Na dół. Tak. One są dość proste. Jedziemy, zanim się nie pokrzywią nam, to jedziemy z nimi. Rączki umyte, wszystko umyte. Jak ta lala. Więc trzeba je jakoś już ustawić, żeby one siedziały wysoko. Zobaczymy, jak ten kwas. Ten kwas, no prawie cały wyparował. Zostało tutaj no trzy mililitry. cztery. W porywach wiatru pięć. Dobrze, więc ja ten korpus od razu sobie tutaj stawiam. I żeby te płytki mi się nie pogięły, ja sobie je tutaj ustawię. Prawda? Oj, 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 już widzę, że mi tu jedna nie pasuje. Tak, jak pszczoły zaczną się na nich uwieszać, to te płytki także się poprostują. Tak. Ja jeszcze tutaj oberkam zaraz. Trzy. Włożę trzy. Tak. Włożę czwartą. No dobra. Włożę trzy. Zobaczymy, jak one tutaj siedzą. Prawda? Aha, ja tu je otwierałem beleczką. Tak. Tu jeszcze jest stara pszczoła. Ona jest dość nieprzyjemna. Prawda? Zobaczymy, jak one tu siedzą. To ja bym je tutaj trochę na pewno rozwalił. Tak po osiem to, to taki niby, jak to jest taka niby włożka, nie wiadomo jaka włożka, to po osiem to tak bym dał, nie? Tu dobra, tą ostatnią ramkę nic, ale zobaczymy, czy tutaj nie narobiły czerwi, bo to tak pszczoły to tak lubią. Czasem, że do ostatecznej ramki coś tu jajka poskłada, prawda? Więc trzeba to patrzeć. No dobrze, tu zawaliły wszystko ładnie pierzgą i tak dalej. Te pszczoły się bardzo ładnie ułożyły.
Na tą wysokość, na tą szerokość już. Tu jest jakaś ramka taka młodziutka, popatrzmy. Ładna młodziut, młodziutka ramka. Miodziutka. Młodziutka, prawda? Dobrze, słuchajcie, ja bym tutaj coś spróbował przerzucić w dół im. Jakąś starą ramkę. Taką starszą. Ta jeszcze, słuchajcie. Szukamy jajek. Szukamy jajek, bo one miały kwas, prawda? Więc mogło tu się wydarzyć, że z tą matką coś się stało. Więc patrzymy na ten kwas. Tu mają ramkę jeszcze do budownictwa, widzę. Prawda? Więc może im wciśniemy ją w środek. Spróbujemy je właśnie. Szukamy jajek. Są jajka, jest dobrze. Jest dobrze. Tak, są jajka. Trzeba je ostro, słuchajcie, teraz zalewać. Mm, szukam takiej jakiejś najstarszej ramki, która by mogła pójść na dół. Jednej chociaż, prawda? Żeby one miały się na dole na czym zakotwiczyć. No dobra, tutaj jest sam czerw wygryzający się i trochę jajek. Ewentualnie z tych jajek się cofną. Tej pszczoły tu jest na tyle, że tą jedną ramkę tutaj ogarną. I wokół niej może zaczną coś budować. Ja je tak zmuszę. I tym sposobem zrobię coś takiego, że tą ramkę, tu jest tyle pszczoły, że one to ogarną. Tą ramkę nową wkładam tu. One, mam nadzieję, że ją dobudują. W razie czego nie, no to coś pozmieniamy. Ale wydaje mi się, że ją zrobią. Prawda? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Dobra. Siedem. I dam tą, w razie czego oszaleją, będą chciały tworzyć większy kłąb. To tu może jeszcze coś tak. Daję tą pustą na zapas. I już mam to ustawienie to górne. Tak, mam to ustawienie to górne. Muszę gdzieś ściągnąć ten korpus. Słuchajcie. Już mam plan. Już mam plan. Tutaj to jak wygląda. O. Udało się. Ściągamy tą górę. Tutaj sobie oprę o stópki, tak ukosem ten korpus. Tak. I teraz tak. Tu ja przełożyłem te dwie ramki. Aha. To nawet ja tak zrobiłem, że przełożyłem te dwie ramki. No dobrze.
To niech te dwie ramki są na dole. Prawda? Niech są te dwie ramki na dole. Tą górę ułożyłem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, ósma pusta. Raz, dwa, trzy. Stawiamy to, co tutaj mam. Prawda? Żebyśmy wszystko widzieli. O. Coś zgniotłem kilka pszczół. Cholera, ja to nie lubię, nie? O. Dobra. I teraz tak. Zobaczymy, jak to widać. Do dupy widać. No dobra, zrobimy tak, patrzcie. Tych moich snus użyłem raz, dwa, trzy. Trzecia. Prawda? Tutaj wędruje ich ramka z czerwiem. Ich ramka z czerwiem. Na tak szeroko, że mogłaby zostać tak na zimę. Tu pyk.